Witam w poniedziałek rano. Szybkie gotowanie kurczaka. 7:15 i lecę szybko na trening z trenerem, który mam o 7:30. Także bardzo sprawne kończenie pakowania. W 15 minut dojadę na miejsce i ciśniemy z pierwszym treningiem. Elo. Widoczek z okna na koniec dnia. Ładniutki. Tak jak planowaliśmy, rano zrobiliśmy z trenerem zweryfikowanie tak naprawdę techniki ćwiczeń. Sprawdziliśmy wszystkie landminy, to co mogliście widzieć w zeszłym tygodniu na materiałach. Tą technikę zweryfikowaliśmy, będziemy ją poprawiać, w sensie poprawiliśmy już ją i myślę, że na kolejnym treningu będzie widać różnicę. To, co też omówiliśmy, to zmiany martwych ciągów, bo gdzieś tam czułem, że one jakoś za bardzo mi wchodzą na zmęczenie, a nie powinno tak być, plus mocno spadała mi siła w nich. No i zweryfikowaliśmy dwie rzeczy, sprawdzając też materiały, które miałem nagrane wcześniej. Za duży przeprost, więc to był problem, gdzie te prostowniki też dostawały po dupie, nie powinno tak wyglądać, więc tutaj technicznie to poprawiliśmy. Ale też numer dwa, cały ten plan, który mam obecnie do maratonu, bo zostały jeszcze 3 tygodnie do maratonu, więc mam siłówkę dostosowaną centralnie pod to. Zrezygnowaliśmy z martwych ciągów, tak żeby za bardzo się nie obciążać i po prostu będę leciał RDL-ami, czyli rumuńskimi deadliftami, czyli rumuńskim martwym ciągiem, tak żeby faktycznie nie czuć się przez to styrany i móc się mocniej skupić na tej części biegowej, która teraz jest najbardziej kluczowa, bo wchodzimy w ostatnie najmocniejsze 3 tygodnie, 3-4 tygodnie jeszcze. Więc takich zmian to tyle, jak dobrze pamiętam, jak coś wpadnie do głowy, to jeszcze później Wam dodam. W tym momencie mamy 17, lecę na trening siłowy, najmocniejszy w całym tygodniu. Poniedziałki zawsze siłowo są najmocniejsze, kolejne treningi są na poziomie średnim, więc dzisiaj będzie między innymi bench, dużo bencha, bo dwa ćwiczenia na benchu. Dzisiaj, jak dobrze pamiętam, będzie też ohp. Za chwilę to wszystko zobaczycie. Energia spoko, waga zaczęła mocno schodzić w tym momencie, a niewiele dołożyłem, tak naprawdę zrobiłem sobie nawet duże cheat day'e, gdzie nie liczyłem kalorii, liczyłem je tak pobieżnie w ostatnich dniach, to możecie zobaczyć chociażby na ostatnim materiale z wczorajszego dnia, czyli niedzieli, gdzie tam faktycznie wleciał burger i było na grubo, więc to jest akurat spoko, że ta waga schodzi. No czuję cały czas też lekki głodek, ale kontroluję to, żeby znowu się nie przebodźcować, nie wiem jak to nazwać w inny sposób, że wiecie, będę niedożywiony w jakiś tam sposób, sportowy oczywiście, i później przez to wyniki będą spadać, więc to wszystko jest kalkulowane na milimetry, tu się wszystko może tak naprawdę w danym momencie spieprzyć, więc trzeba bardzo mocno kontrolować to swoje ciało. Ale energia jest ok. Lecimy na trening, zobaczymy, jak feeling będzie po. Tyle.
No i to jest w sumie część treningu, którą bardzo rzadko Wam pokazuję i chciałem Wam teraz na tej przebitce z treningu pokazać moje ćwiczenia na brzuch. To jest jedno z najważniejszych z nich, czyli AB Wheelsy, gdzie jeżdżąc tą rolką do przodu i do tyłu musicie utrzymać balans brzuchem i napięcie koru. Jedno z cięższych, ale moich ulubionych ćwiczeń. Dzień dobry we wtorek. Dzisiaj basen, bieganie. No ale o tym w sumie to może o tym później. Kurde, powiem wam szczerze, że duży, duży problem teraz, w sensie to jeszcze nie jest problem, to jest prawdopodobny problem, który może być. Uczę się tego, żeby to nie oddziaływało na mnie jakoś tak mocno zawsze, te wszystkie bodźce zewnętrzne, ale jednak czasami nie wychodzi i dzisiaj się czuję lekko zdołowany, bo wiadomo, oddzielmy życie od życia sportowego, bo to, co się wydarzyło w Walencji ostatnimi czasy, jak możecie wiedzieć lub słyszeć, bo to było ogólnomedialne, no to była tam ogromna powódź jednodniowa, Dana, tak to zostało nazwane, gdzie wokół prowincji Walencja zginęło sporo osób i sporo wciąż jest zaginionych i to jest wielka tragedia. No i gdzieś tam wokół tego jest kwestia maratonu, który ma się odbyć za te 3-4 tygodnie, gdzie teoretycznie do tego jest miesiąc, więc powinno tego czasu wystarczyć, żeby mógł się ten maraton teoretycznie odbyć. Ale ja też rozumiem i trochę mając świadomość tego, jak wielka jest ta skala tragedii, to ludzie też mogą po prostu po tym, gdy już zakończą się akcje ratownicze, trochę nie chcieć uczestniczyć w takich i realizować takich przedsięwzięć jak to. No i to robi duże problemy. Sportowe już obecnie, bo i logistyka, i kupno biletów, hoteli i tak dalej, które gdzieś tam przypadają i to nie jest nigdy mała kasa, bo ceny skaczą przed takimi zawodami, to po pierwsze. Po drugie, no gdzie później start i jak to później ogarnąć? W sensie na pewno ten start pewnie byłby w Krakowie wówczas. W kwietniu, w maratonie. Ale jak połączyć cykle treningowe? Ja chciałem ten cykl biegowy, treningowy zamknąć właśnie tym rozdziałem w grudniu, tym maratonem w grudniu i później już na maksa iść bezpośrednio w tri i przygotowanie do triatlonu. W tym momencie to już będzie musiało być połączone. Nie wiem. Nie mam żadnego pojęcia, jak to będzie wyglądać. Może martwię się na zapas, może nie, ale mam przeczucie, że ten maraton się raczej nie odbędzie. Że tam jest za grubo. I wcale się temu nie dziwię też.
No ale może nie ma co o tym myśleć. Idę na trening, na basen. Widzimy się pewnie na jakiejś przybitce z niego. Później bieganie. No ciężko coś więcej dodać. No lekko, lekko humor siada z tych względów. Basen poprawił humor. Dobrze się dzisiaj pływało. Głowa trochę odpoczęła, trochę przestała myśleć o tej Walencji. Będzie co ma być. Będzie co ma być. Cały czas jestem pod wrażeniem efektów tej przerwy. Dobre bieganie jest dzisiaj. Dobre bieganie. Poważnie. Środy zazwyczaj takie są. Dzień dobry, witam serdecznie. Już przed piątą, może nie, przed szóstą. Trochę pracy na początek. No i za godzinę wyjście na trening. O 7:00 pierwszy trening biegowy, a później jeszcze dwa kolejne. Środy co 2 tygodnie są naprawdę mocarne pod względem rzeczy, ilości rzeczy, które muszę zrobić i treningów, które muszę zrobić. Obiad na drugą część tygodnia zrobiony, 8:30, a ja już po kuchennych rewolucjach, chociaż nie są to jakieś wielkie kuchenne rewolucje, po prostu suchy kurczak z suchym ryżem. Tu się jeszcze kończy cukinia. Ale idę do tego po sos tao tao i będzie taki kurczaczek po chińsku. Także super. Dobry dzień. W sensie dobrze się zaczyna. 8:50, to ja już trochę rzeczy zrobiłem w tym gotowaniu. No i po basenie. Pierwszy trening dzisiaj. Bardzo dobry. Fajnie, dużo nowych rzeczy, cały czas nauka tej nowej techniki na dwa uderzenia. Wygląda coraz lepiej. To wciąż jest dużo pracy do zrobienia. Wciąż jest bardzo dużo pracy do zrobienia w pływaniu, ale progres jest widoczny gołym okiem, jest fajny i z mojej perspektywy jest też naprawdę całkiem szybki. Więc tak naprawdę nie mam co na to narzekać. To jest bardzo dobre. Dzisiaj zostały jeszcze dwa treningi. Za około 3 godzinki bieganie, a później po 21 jeszcze siłownia. Trening na siłowni jest krótki, on będzie trwał 30, no przesadziłem, 45, 55 minut. No i w międzyczasie oczywiście praca, praca, praca. Także bardzo intensywny dzień dzisiaj, jak każdy środę. Jeszcze wieczorem przed treningiem siłowym będą zajęcia z angielskiego.
Środy zawsze są takie nabodźcowane, żeby nie powiedzieć przebodźcowane. Jest mnóstwo rzeczy i aktywności i później jest takie zejście. Czwartek, piątek, już to świadomość, że nadchodzi weekend i w weekend przynajmniej od części, bo też nie całej pracy można odpocząć. Także spoko, spoko. Dobra, jadę. Nie mam wiele czasu dziś. Szamka to będzie to, co przygotowałem dzisiaj rano, czyli kurczak, 200 gramów, ryż, 100 gramów, sosik tao tao, cukinia do tego. Zaraz zobaczycie tutaj kalorykę, ile to wyszło. Strzelam na oko, że to jest około 850-950 kalorii. Zobaczymy. I do zobaczonka na kolejnym update'cie. To już ten czas, gdy termo wchodzi do gry. Także dzisiaj bieganie w dwóch warstwach, oczywiście w trzech rozgrzeweczka, bo jeszcze kurtka. Piramidka, klasycznie, tylko tym razem nie od 100, tylko zaczynając się od 200, 200, 300, 400, 500, 600, w dół i tak dwa razy. To będzie około godziny treningu. Jeszcze przed zachodem słońca. Idę teraz zdecydowanie, bo powiem Wam szczerze, preferuję rzeczy, które mogę na przykład zrobić, bo nie potrzebuję jakiegoś innego czynnika ludzkiego, czyli osób, które pracują do 17. Zrobić sobie na spokojnie po 17 i zrobić trening wówczas wcześniej, jak jeszcze jest to słońce. Jak jeszcze daje się takiej okazji, żeby móc robić sobie balans, nie work-life balance, tylko po prostu być konsekwentnym w swojej robocie, ale nie w konkretnych godzinach 9-17, to warto to wykorzystywać, bo te rzeczy, które musisz zrobić w tym terminie 9-17 po prostu robisz, a pozostałe rzeczy możesz zrobić o 18, 19, bo nie ma to żadnego większego znaczenia. A na przykład teraz dla mnie ma znaczenie, czy zrobię trening o 16, czy o 17, 18, bo po prostu jest trochę cieplej, jakkolwiek, i no lepiej się biega, jak jest naturalne światło słoneczne, niż wiecie, cały czas po ciemku, więc jak tylko się da tak wykorzystywać, to po prostu szukajcie okazji na to, żeby być konsekwentny w każdej dziedzinie. Dobra porada. Stadion ładny, ale to zamknięcie pierwszego toru to komedia. Na szczęście dzisiaj taka piramidka, że da się w miarę zrobić na drugim torze. Robota zrobiona. Drugi trening z trzech. Stadion już w wydaniu nieco nocnym. Piździ strasznie, już jest zimno na maksa. Albo ja przynajmniej jestem ciepłolubem, ale powiem wam, że kurtka, odzież termo, jeszcze jedna koszulka i po tych szybkich jednostkach teraz na schłodzeniu to już nie daję rady, cały czas czuję zimno.
Na kolację dzisiaj przed trzecim treningiem wlatuje omlecik, tutaj już przygotowane 3 jajka, z których będzie omlet na tortilli, do tego boczek, no i jeszcze wiadomo trochę warzyw, posypanie serem. To będzie miało około 700 kalorii, więc tak na dzisiaj zostanie mi w tym momencie około 300 kalorii do wygospodarowania, w sensie do zagospodarowania, więc może coś po treningu jeszcze sobie delikatnego w szamie, coś słodkiego albo skyr, chociaż skyr już dzisiaj jednym piłem, nie chcę się przepijać nim, zobaczymy. Lecimy na trzeci, ostatni trening, ale kurczę, kalorii na dzisiaj to ja mam aż za dużo. Zdecydowanie jeszcze teoretycznie 1000 kalorii do zjedzenia, a nie przejem tego totalnie, nie wiem, co z tym zrobić. To, że ręce były dzisiaj styrane, to jakby nie powiedzieć nic. Naprawdę po tych dwóch treningach byłem mocno zmęczony i chociaż wydaje ci się, że ręce nie pracują podczas biegania, to jednak cały czas trzymanie tego koru i ruszanie nimi sprawia, że one też się w tym bieganiu męczą, więc jak doszło dzisiaj do ohp, to było naprawdę ciężko. Jestem pod wrażeniem, że udało się to zrobić na 45 kg. Fajna seria, fajne powtórzenie, tak samo Larseny wyglądają bardzo dobrze, dochodzą już pod 70 kg, gdzie też najwięcej tutaj pracuje sam core podczas utrzymania stabilizacji, więc pod względem core'u, tego jak trzymam stabilność, naprawdę wygląda to bardzo, bardzo przyjemnie. Czwartkowy wieczór, w zasadzie już po basenie dzisiejszym. Wyszło 600 metrów, spoko basenik delikatny, tak samo bieganie dzisiaj będzie delikatne, 10 km, chociaż już po 20, więc no całkiem późno, ale zapomniałem naładować zegarka. Siema, mamy już piątek i to nie przypadek, że nie było update z wczorajszego biegania, bo wczorajsze bieganie się finalnie nie odbyło. Mam problem z tą energią w czwartki na bieganie zdecydowanie, ale nie odbyło się nawet nie ze względu tym razem na energię taką, wiecie, samą do biegania, tylko że już próbowałem wyjść koło 21. I przez to, że sam z siebie budzę się teraz koło 6, 6:30, to dla mnie 22 to już 21:30 to pod względem sportu jest takie usypianie organizmu, że ciężko go pobudzić. I wczoraj było tak ciemno, zimno i jak zazwyczaj daję sobie radę, tak w tym wypadku nie byłem już w stanie wybudzić organizmu z tego przed śpiulkolotowego vibe'u. No po prostu nie miałem takiej możliwości. Więc na szczęście dzisiaj w planie był dzień wolny od biegania, więc po prostu podmieniłem to w ten sposób. Nie powinienem tego robić za często, no ale tak naprawdę to jest pierwszy raz w całym planie, kiedy tak to robię, więc zamierzam to zrobić w ten sposób. No i jeżeli się dzisiaj wyrobię, bo trochę do zrobienia jest, to zrobię siłownię, a jeżeli nie, no to ta siłownia wejdzie jutro i jutro będzie 12 biegania i jeszcze do tego siłka. Także lecimy, 10 km, easy trening, 6:30, spoko. Powiem Wam szczerze, że organizm człowieka się bardzo zawsze ciekawie zmienia. 2 lata temu robiłem sobie challenge 5:45. Wówczas obserwowałem taki profil na Instagramie jak Modny Tata i on tam robił ten challenge i dla mnie to było niesamowicie ciężkie, żeby ten challenge dotrzymać. I myślałem, że ja jestem nocnym markiem zamiast rannym ptaszkiem, a teraz o wiele lepiej, o wiele bardziej, o wiele łatwiej wstaje mi się rano i wiele, po pierwsze, już chyba to powiedziałem, lepiej robi mi się też ten trening poranny. Oczywiście jak do Was mówię teraz, to seplenie, bo po pierwsze zimno, które odmraża twarz i <laughs> nie pozwala rozgrzać się mowie, a po drugie poranek, gdzie też rano się trochę zawsze bardziej sepleni, no ale fajny jest ten feeling poranku, gdy miasto się budzi, gdy twój organizm podczas biegu też się budzi. Sztosik, sztosik, bardzo to lubię. 5 km zrobione, organizm się już fajnie obudził. Jeszcze piąteczka. Teraz dosłownie minuta przerwy na nagranie wam przebitki. Lecimy dalej. Nie no, samopoczucie jest 1000 razy lepsze niż wczoraj wieczorem do biegania. Też nie chodzi o to, żeby zawsze biegać na dobrym samopoczuciu, ale po prostu wczoraj już nie dałem rady. Zamieniłem sobie wolne. Nie jest to większym problemem. Nie daje ciała. 10 km zrobione w super czasie. To była bardzo dobra decyzja, żeby zrobić ten trening dzisiaj. Także jeszcze <clears throat> wpadnie dzisiaj przed południem trening siłowy, bo po południu robimy podróż do Łodzi na koncert. A teraz śniadanko, jajka, piecze się buła. Także działamy. To będzie około 500 kalorii dla mnie. Staram się jeść delikatne śniadania, bo jestem zdecydowanie fanem jedzenia trochę ciężej w środku dnia niż na śniadanie. Później jest mi cały dzień ciężko, jak tak jem. No i samopoczucie jest bardzo dobre. Samopoczucie jest bardzo dobrze, także oby tak dalej. No i widzimy się w kolejnym update'cie. Popracowane. Pierwszy trening dzisiaj też zrobiony. Jazda na kolejny. Działamy. Wszystkie rzeczy już spakowane w samochodzie. Laptop. Let's go!
No i tutaj możecie zobaczyć główną zmianę tego planu treningowego, czyli zmianę sumo martwych ciągów na rumuńskie martwe ciągi, gdzie przez tą małą zmianę, w której nie kładę sztangi na ziemię, biorę na sztangę mniej kilogramów, żeby po prostu utrzymać całe napięcie mięśniowe, cały core, który dzisiaj jest odmieniany przez przypadki. No i przede wszystkim nie zajechać się. Czułem, że sumo mnie zajeżdżało. Na sumo robiłem też przeprost, więc w tym momencie po prostu poszliśmy w rumuński martwy ciąg, który nie będzie mnie zajeżdżał przed startem w maratonie, gdzie też poprawiłem technikę i nie robię przeprostu. A kolejna zmiana i różnica, którą możecie zauważyć, to właśnie landminy, bo poprawiłem technikę, zaczynam to ćwiczenie lepiej, czyli z obrotem z boku, bo tak naprawdę w poprzednim planie całkowicie pomyliłem i zrobiłem nie to, co powinienem. Więc wygląda to tutaj o wiele lepiej, chociaż też widzę wiele rzeczy do zmiany, jak chociażby ruch tych nóg nie jest tak poprawny, jak być powinien. No ale to też pierwsza styczność z seriami landmine w sumie od kilku lat u mnie, więc spokojnie to wszystko będzie wyglądać lepiej. Obiecuję.
A w Krakowie na Brackiej pada deszcz, tylko
Bo jesteśmy na szybkiej szamce, właściwie takim śniadaniu, obiedzie. Później w Warszawie bieganie 12 km, no i na koniec dnia wpadnie basen. Can't wait na ramen. Dzisiaj nie jadłem, jest 12 i już wiecie. Jest się. Wróciliśmy już do Warszawy, przede mną dzisiaj 12 km spokojnego wybiegania w tempie koło pewnie wyjdzie 4:50. Ale dzisiaj to jest po prostu luźny trening jeden, wiecie, z 1000. Jutro to już będzie taka mocna i prawdziwa symulacja startu, gdzie nawet będę wstawał w podobnych porach, czyli specjalnie wstaję o 5 rano, tak żeby na treningu na bieżni być już o 8:30, czyli około w tej godziny, w której teoretycznie maraton w Walencji będzie startował, jeżeli wszystko pójdzie ok i ten maraton się odbędzie. Ja już pewnie, gdy publikuję ten film, wiem, czy się odbywa, no ale w tym momencie jeszcze niestety nie mam takich informacji. Także taki jest plan, tak to będzie jutro wyglądać. Chcę też przyzwyczaić organizm do mocnego wysiłku, bardzo mocnego treningu dokładnie w tych okolicach 8-9 rano. Czy to ma sens? Nie wiem. Czy jest to dla mnie istotne? Jest. Ale ta forma leci. Leci w górę. Nie no, biega się dzisiaj naprawdę zajebiście.
Czwarty kilometr. To są takie dni, gdzie robię lekkie wybiegania, czuję, jakbym fruwał. Zajebisty feeling. Pewnie wyjdzie koło właśnie równo 4,50, ale na jakim luzie. Pięknie.
Jest 7, więc ta piąta wyszła, 5:30 wyszła nieidealnie, ale robię symulację startu leciutko opóźnioną, a w przyszłym tygodniu już na pewno wstanę o tej piątej i będę czuł się dobrze, bo dzisiaj czuję leciutkie, delikatne przeziębienie, więc uznałem, że dam sobie jeszcze godzinkę dobrego snu. Myślę, że to nie jest duży problem.
No, przez chwilę była nerwówka, bo jak widzicie, na bieżni odbywał się mecz. I wtedy jest problem, bo nie pobiegasz, nie pobiegasz. Mam nadzieję, że żaden mecz więcej się odbywać nie będzie. Zawsze jest, kurde, jakieś lekkie ryzyko. Poczekam jeszcze 2-3 minuty i lecę biegać. Mam nadzieję, że to się uda bez większych problemów. Chyba powinno. Chyba powinno. Także dzisiaj w planie ponad 20 km, wyjdzie 26 około. 5 razy 3 km z przerwą minuty. Na tym samym tempie co ostatnio, czyli teoretycznie po minuta 40 mam biegać, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że może wyjść podobnie jak w zeszłym tygodniu, czyli 38-39 na koło. Trzymam kciuki do samego siebie. Gdzieś jakoś taki przygaszony dzisiaj jestem, ale myślę, że zaraz uda się to pobudzić. Już byłem gotowy do wyjścia. Już byłem gotowy do wyjścia. No i wychodzi kolejny mecz. No i nie zrobię treningu. Nie wiem, muszę to przekminić co teraz. No chyba w tym momencie pojadę na basen i zobaczymy. Mamy godzinę 16:30, drugie podejście do dzisiejszego treningu, symulację startu szlag trafił, bo musiałem zjeść obiad, musiałem zjeść całą resztę, więc starałem się też zjeść na tyle lekko i delikatnie. Wszedł kurczak z ryżem, który też był mniejszą porcją, która została z ostatniego tygodnia, więc jeszcze musiałem leciutko dołożyć jedną bułeczkę i kabanosa. I wpadnie to 26 km. Mam nadzieję, że żołądek nie będzie miał problemów z tym, co jadę do tej pory. Jadę tym razem na Agrykolę. Liczę na to, że tam już nie będzie żadnych perturbacji, oprócz tego, że będzie jak zwykle o tej porze już cholernie ciemno. Nie ma tam żadnego większego oświetlania, także to wcale nie będzie jakiś przyjemny trening, wszystko w ciemności, wszystko w jeszcze większym zimnie, bo temperatura już na minusie. Byle to zrobić, w sensie chcę to zrobić, chcę już nie pamiętać o tym treningu, więc let's go. Widzicie to?
No, zakładam, że praktycznie nic nie widzicie. I 26 km w takim warunie. Zima to nie jest łatwa gra, zima to naprawdę nie jest łatwa gra, ale to ona pokazuje, kto jest tutaj na serio, a kto jest tutaj dla zabawy. Ja zdecydowanie chcę być tutaj kurwa na serio, więc ubieram rękawiczki, ubieram pulsometr i robimy podejście numer 2. Trening musi być zrobiony, choć teraz cholernie mi się nie chce. Cholernie dzisiaj jest dzień, gdzie cholernie mi się nie chce. Wczoraj było zajebiście i dzisiaj jest tak, że o wiele lepiej byłoby mi w domku. Tak, po treningu, jak się zobaczymy o 19, to wszystko będzie zajebiste. Trzeba przeboleć te 2 godziny, po prostu. That's it. Let's go. Mówiłem, że tak będzie. Zrobione. Super, super. Najlepszy feeling po treningu. Najlepszy.